To komentarz osoby pod moim ostatnim filmem. Aby być informatykiem czy programistą, niepotrzebne są studia, tylko umiejętności, które można zdobyć samemu. Studia w polskich warunkach to patologia i strata czasu. Po pierwsze, kupa niepotrzebnych przedmiotów, a te potrzebne nie nadążają za rynkiem. Do tego słabo przygotowani wykładowcy, którzy na ogół niewiele umieją i w życiu nie znaleźliby pracy poza uczelnią. Czy podzielam również tą opinię? Jak przystało na programistę z wieloletnim doświadczeniem, muszę odpowiedzieć, to zależy. To zależy od punktu siedzenia, od punktu wyjścia, od tego, z czym zaczynasz. Chcę się podzielić moją opinią, ponieważ jestem osobą, która zaczynała od momentu uważając, że studia są jej potrzebne i nadal uważam, że w tamtym momencie były mi potrzebne, która doszła do momentu i uważała, że kontynuowanie studiów jest bez sensu. Myślę, że może to być dosyć interesująca perspektywa dla osoby, która zastanawia się, czy iść na studia. Rozłóżmy ten komentarz na części pierwsze. Aby być informatykiem czy programistą, niepotrzebne są studia, tylko umiejętności, które można zdobyć samemu. Jest w tym trochę prawdy. Tak, są to umiejętności, które faktycznie można zdobyć samemu. Co w takim razie dadzą Ci studia, jeżeli jesteś osobą w wieku lat 19 na początku swojej drogi? Z mojej perspektywy i co te studia dały mi, to była właśnie perspektywa możliwości, pokazanie, czym to jest, w którą stronę można iść, od czego można zacząć. Bo ja na początku swojej drogi z programowaniem, czyli tak naprawdę początek studiów, nie wiedziałem nic. I to właśnie studia dały mi różne możliwości, pokazały mi różne języki programowania, również różne ścieżki, w które można pójść jako człowiek z IT, ogólnie mówiąc. Nie tylko bycie programistą, nie tylko bycie informatykiem, jeżeli chodzi o spojrzenie z perspektywy sprzętu, ale również na przykład bycie sieciowcem, bazodanowcem, analitykiem danych, DevOpsem i tak dalej. Kolejna część tego komentarza. Studia w polskich warunkach to patologia i strata czasu. Po pierwsze, kupa niepotrzebnych przedmiotów, a te potrzebne nie nadążają za rynkiem. Ja Ze swojej perspektywy nie jestem w stanie powiedzieć, że na każdej polskiej uczelni tak jest. Ze swojej perspektywy mogę powiedzieć, że 10 lat temu, gdy zaczynałem studia na uczelni w Lublinie, ciężko określić to patologią, ale można określić to faktycznie nienadążaniem za rynkiem w pewnym sensie, bo nie wszystkie przedmioty były niepotrzebne i nie było tak, że kupa przedmiotów jest niepotrzebna. Na tamten moment, kiedy ja potrzebowałem nauczyć się podstaw tego, jak działa sieć, nauczyć się podstaw, jak działają bazy danych, nauczyć się podstaw programowania obiektowego, różnych paradygmatów programowania, to dla mnie te przedmioty były potrzebne. I może uważałem wtedy, że tamte przedmioty są mi niepotrzebne, bo czułem, że to nie jest język, w którym ja będę pracował i przecież ja mam wyznaczony cel na to, żeby nauczyć się C-Sharpa i zacząć pracować, a ja przecież nie mam C-Sharpa na zajęciach, więc te studia są mi niepotrzebne, ale z perspektywy czasu uważam, że te przedmioty faktycznie były mi potrzebne, bo zbudowały dobrą bazę tego, czego korzystam na co dzień. Tą wiedzę, te podstawy, których nie miałem sam z siebie, nie miałem z czasów młodości, nie interesowałem się tym na tyle, żeby już wtedy się tego nauczyć. I wiem, że wiele osób na studiach, moich rówieśników było takich, którzy te podstawy już mieli opanowane, więc oni mogą mieć zupełnie inne poczucie tego, jak te przedmioty na nich wpływały, czy te przedmioty były im potrzebne w czasie edukacji na studiach, ale u mnie właśnie to wyglądało tak. Wspomniałem też, że ciężko mi powiedzieć, jak było na innych uczelniach, a miałem pewną perspektywę, gdy byłem na studiach, bo byłem student partnerem Microsoftu i miałem kontakt z ludźmi, którzy studiowali na innych polskich uczelniach. I zdarzało mi się słyszeć, że na innych polskich uczelniach przedmioty są inne, bardziej dostosowane do rynku, właśnie ze względu na podejście wykładowców, żeby przygotować studentów do pracy w rynku, w branży IT. Więc nie wiem, jakie doświadczenie ma osoba, która napisała ten komentarz. Może wie, jakie są realia na wszystkich polskich uczelniach i że wszystkie polskie uczelnie to patologia i strata czasu, ale z mojej perspektywy i ze słyszenia od osób, które studiowały na innych polskich uczelniach, to mam tą perspektywę troszeczkę inną. Nie mogę powiedzieć, że wszędzie jest tak samo i że wszędzie było źle. Końcówka tego komentarza to do tego słabo przygotowani wykładowcy, którzy na ogół niewiele umieją i w życiu nie znaleźliby pracy poza uczelnią. Średnio przygotowani wykładowcy. Jeżeli patrzysz z perspektywy, że mają być to informacje, które są potrzebne na rynku pracy, okej, mogą być słabo przygotowani, ale jeżeli patrzysz z perspektywy, że jest to wiedza akademicka, wiedza techniczna, to Moi wykładowcy wcale nie byli słabo przygotowani. Miałem takich wykładowców, którzy śledzili rynek i specjalnie na własną rękę angażowali się w to, żeby wprowadzić nowości, żeby nauczyć studentów nowych rzeczy, najnowszych rzeczy, które na rynku dopiero zaczynały wchodzić, żeby przygotować ich na to, co może się wydarzyć na rynku, kiedy oni zaczną być częścią branży IT. Powiedziałem również na początku, że moja perspektywa się zmieniła, że zaczynałem od wrażenia i podejścia, że studia są mi bardzo potrzebne, kończąc na podejściu, że nie chcę ich kontynuować. Co się zmieniło? Zacząłem pracować po drugim roku i zobaczyłem, jaka wiedza jest mi potrzebna na tamtym już etapie, że nie potrzebuję dalej krążyć wokół języków programowania, wokół przedmiotów, które z tamtej perspektywy czułem, że są mi niepotrzebne, że są przestarzałe, ponieważ wybrałem inną drogę, ponieważ wybrałem technologię, język, którego na studiach nie miałem, a jeżeli miałem, to w bardzo okrojonej formie, na jednym lub dwóch przedmiotach. I gdy zacząłem pracować po drugim roku, okazało się, że tak, wielu rzeczy nauczyłem się samodzielnie, już na tamtym etapie, bo zacząłem pracować z bazami danych, przy czym na kolejnym semestrze dopiero miałem bazy danych jako przedmiot, a już z nimi wtedy pracowałem. Więc mogę mieć takie wrażenie, że studia to kupa niepotrzebnych przedmiotów i strata czasu, ale nawet tym podejściem, że zrezygnowałem ze studiów, bo zrobiłem tylko pracę inżynierską i obroniłem tytuł inżyniera i nie kontynuowałem studiów magisterskich, ale nie uważam, że była to strata czasu. Nie uważam tak, bo studia otworzyły mi perspektywę na samym początku. Pokazały, że sieci to nie jest to, co mnie interesuje, że programowanie w C++, programowanie niskopoziomowe to również nie jest to, co mnie interesuje. Że programowanie mobilne to jest coś, co jest ok, ale niestety na pewno nie w Javie. To studia pokazały mi, że programowanie webowe w postaci bycia i frontend developerem, i backend developerem jest czymś, co mnie faktycznie interesuje i co sprawia mi przyjemność. Na koniec jeszcze dodam, że gdyby nie studia, a może bardziej gdyby nie ludzie studiujący razem ze mną, to na tamtym etapie ciężko mi by było zacząć, ciężko mi by było zdobyć motywację i ciężko byłoby poznać ludzi, którzy interesują się tym samym. Bo to właśnie na studiach znalazłem pierwszych znajomych, którzy interesują się również podobnymi rzeczami co ja. I to właśnie na studiach Poznałem osoby, z którymi teraz na co dzień zdarza mi się współpracować również biznesowo. I nie wyobrażam sobie, żeby studiów miało nie być w moim życiu. I nie wyobrażam sobie, żebym te studia na etapie obronienia inżyniera dalej kontynuował. W mojej karierze jeszcze nie zdarzył się moment, oprócz samego początku, kiedy zdobywałem pierwszą pracę, żeby ktoś pytał mnie o to, jaki mam dyplom. I żeby ktoś zadawał mi pytania, gdy chciałem podwyżkę, gdy chciałem, można powiedzieć, troszeczkę awansować, jakie mam wykształcenie, czy mam magistra, czy chociażby mam tytuł doktora. Ale wiem z pierwszych rąk osób pracujących w różnych firmach, że jest to istotne. Że jest to istotne i jest to czasami czynnik, którego nie da się wykluczyć. Gdy chcesz awans na konkretne stanowisko, na przykład architekta, to tytuł magistra jest wymagany. Tytuł magistra z uczelni wyższej. Więc w pewnym sensie, po pewnym czasie, kiedy trafiłbyś na taki moment, żebyś tego potrzebował i nie mógłbyś ruszyć dalej bez tego tytułu, więc zdecydowałbyś, że a jednak muszę wrócić na studia. To w tamtej perspektywie odpowiedź na pytanie, czy lepiej zrobić studia, czy ich nie zrobić, to lepiej je mieć niż ich nie mieć. Chociaż ten tytuł inżyniera, bo mówię tutaj o awansie na jakieś wyższe stanowisko, ale zdarzają się sytuacje, w których firmy nie przyjmują do pracy, jeżeli nie masz ukończonej uczelni wyższej, jeżeli nie masz tytułu minimum inżyniera czy licencjat, jeżeli nie była to uczelnia techniczna. Także to wszystko zależy i ciężko powiedzieć, że studia są patologią i w ogóle nie są do niczego potrzebne i możesz się wszystkiego nauczyć samodzielnie. Tak, możesz nauczyć się wszystkiego samodzielnie, ale nie dla każdego będzie to dobra droga, nie dla każdego będzie to łatwe i nie każdy sobie z tym poradzi. Więc studia mogą w pewien sposób pomóc danej osobie, pokazać drogę, tak samo jak mi. No i na pewnym etapie ktoś również może stwierdzić, że to już wystarczy. Nauczyłem się już tyle, że mogę dalej iść sam, że mogę dalej podążać własną ścieżką i już wiem, czego mam się uczyć. I tak właśnie było ze mną. Gdy już wiedziałem, czego mam się uczyć, to mogłem uczyć się samodzielnie i nie potrzebowałem do tego studiów. Na razie.